Dobrze. Pytanie numer trzy. Na czym polega budowanie zaufania w związku? E, może zaczniemy, <coughs> przepraszam, od tego, czym jest zaufanie. Ja oczywiście mówię, mówię ze swojej perspektywy. Dla mnie zaufanie w związku to jest takie poczucie, że mogę na drugiej osobie polegać. Poczucie takiego no, swojego rodzaju bezpieczeństwa. Tak? Czyli tak, i, a co możemy zrobić, jak możemy, bo takie było pytanie, budować to zaufanie, to na pewno będzie to wspólne spędzanie razem czasu. Będzie to też dawanie przestrzeni drugiej osobie. I tutaj też warto wspomnieć o tym, <clears throat> że zanim wejdziemy w związek, no to my często pracujemy nad sobą, prawda? Mamy te swoje, mamy te swoje jakieś hobby, mamy zainteresowania, mamy swoje pasje i przez to też jesteśmy dla przyszłego partnera bardziej atrakcyjni. I często zdarza się, że jak wchodzimy już w ten związek, to my to jakby porzucamy, bo chcemy spędzać jak najwięcej czasu razem. I to jest na pewno fajne, że spędzamy czas razem, ale coś, co nam tutaj umyka, to, to jest to, że my z czasem przez to stajemy się, bo my porzuciliśmy te swoje pasje, stajemy się mniej atrakcyjni tak naprawdę. Także ja, ja no, wychodzę z założenia, że warto trzymać się tych swoich właśnie pasji, tego hobby, przynajmniej w jakimś tam <clears throat> wymiarze, żeby z tego nie rezygnować. To jest na pewno, to jest na pewno jakiś, jakiś plus, czyli dawanie tej przestrzeni też jest tutaj bardzo istotnym elementem w tym wszystkim. A to, co <clears throat> jest moim zdaniem, przepraszam, najważniejsze w budowaniu tego zaufania, to jest takie właśnie otwarcie i rozmowa na ważne tematy, na tematy takie egzystencjalne, takie jak marzenia, nadzieje czy lęki, które mamy. Otwarcie na drugiego partnera, na wysłuchanie tego i z drugiej strony gotowość naszego partnera, żeby on wysłuchał nas. Tak naprawdę przez to, przez to budujemy nasze zaufanie. Co jeszcze? Trzy podstawowe filary związku to jest szczerość, szacunek i zaufanie. I zaufanie należy właśnie do tych głównych filarów i w tym momencie, jeżeli tego zaufania w związku nam zabraknie, no to cały związek zachwieje się nam gdzieś w posadach, także warto nad tym zaufaniem na pewno pracować i też może nie wychodzić z takiej postawy wyczekującej, że, <clears throat> że no dobra, to teraz to, to niech mi da zaufanie, a, a ja dam jemu, tylko żeby zaczynać zawsze od siebie, prawda? Wychodzić z tego poziomu miłości i dawać siebie właśnie takiego, jakim jestem, bez jakiejś zimnej kalkulacji i po prostu dać jako, jako pierwszy to zaufanie i patrzeć, czy ta, ta osoba też się otworzy, robiąc te wszystkie rzeczy, o których wspomniałem, czyli przede wszystkim rozmowa o tych takich najważniejszych rzeczach. Asia?
Okej, no to ja, ja, jeśli chodzi o zaufanie, no to tak, ja myślę, że jak każdy, kto wchodzi w nową relację, to myślę, że to zaufanie po prostu jest dawane, tak? To tam nie bierzemy jakby pod uwagę tego, że nie moglibyśmy ufać. No chyba że wchodzimy w relację, nie wiem, już po jakichś przejściach i tak dalej, no to, to, to jest, to będziemy takim typem pewnie trochę wycofującym się, unikającym, pojawiającym się, znikającym, no ale to są, to są sprawy do przepracowania.
Mhm.
Jeśli chodzi o zaufanie, to ja myślę, że jeżeli wchodzimy w relację, chcemy budować poważną relację, zależy nam na tym, to to zaufanie po prostu musi być. Tego, tego się nie buduje, no bo jak zbudujesz zaufanie na początku? Je można później, oczywiście ono może e, się pogłębiać i tak dalej, bo, bo na, na przestrzeni czasu, który spędzamy razem, tak, kiedy e, ścieramy się w tym codziennym życiu, kiedy e, dotykają już codzienne, oczywiście mówię o tym, kiedy ta fala już tej namiętności trochę minie i, i jest to zwyczajne życie, no to pojawiają się sytuacje w codziennym życiu, gdzie e, to zaufanie jest po prostu budowane na, na każdym etapie, tak?
Mhm. Mhm.
To, to może być zaufanie do na przykład partnera, że wiem, że zawsze będzie mleko w lodówce. Prosta rzecz, ale wiesz, ja ufam, ja wiem, że jak będę piła kawę, to ja będę miała mleko, bo on, bo on o tym pamięta. To też jest zaufanie, nie?
Mhm.
Nie chcę tutaj wchodzić głębiej w takie już, już trochę nadpsute, nadgryzione to zaufanie, gdzie ktoś przekroczył jakieś tam, jakieś tam granice i, i trzeba to zaufanie odbudować, bo to jest jakby temat na zupełnie inny live i pewnie temat, któremu można poświęcić cały jeden live. Także ja myślę, że no, trzeba na pewno, jeżeli poznajemy kogoś i, i bierzemy pod uwagę go jako ewentualnego partnera, to po prostu wchodzimy z zaufaniem i tyle.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli nadszarpnie to, jeżeli troszeczkę to nadgryzie, no to przykro, to też wtedy zależy od nas, co my z tym zrobimy, nie?
Mhm. Ale dać szansę.
Także
Dałabyś szansę, czy nie?
zależy, zależy, wiesz, to, to, to też tutaj nie można generalizować, każdy ma swoje jakieś granice, każdy ma swoje, yy, wiesz, takie...
No, Asiu, Asiu, a można wybaczyć zdradę? Można wybaczyć, można wybaczyć zdradę?
Proszę? Można.
Można? Ale to, to, to chyba musi być naprawdę silne uczucie, żeby... Nie? Od czego to zależy?
No wiesz, to, to też jest temat na zupełnie odrębny ten, to, to, to wiesz, dzisiaj ja, ja znam też ma, masę kobiet, które mówią, że nigdy by tego nie zrobiły, nie wybaczyłyby zdrady, ale kiedy znajdują się w takiej sytuacji, są pierwszymi, które wybaczają.
No tak. To jest też różnica.
Nie, nie, nigdy nie, nie mówmy takich rzeczy, bo nie wiemy, tak?
No. Mhm.
My tego nie wiemy. Dziś możemy mówić z perspektywy, yy, przez pryzmat jakby własnych, nie wiem, wartości, priorytetów, tego, co jest w naszym życiu istotne i tak dalej.
Mhm.
Czy można? Uważam, że można. Uważam, że po zdradzie można zbudować na nowo relację, która może być jeszcze silniejsza.
Mhm.
Ale to jest temat na inny jakby zupełnie live. Nie każdemu się to uda.
Mhm.
Ale jeszcze, bo teraz pojechałam znowu w kanał przez ciebie,
Teraz ty, teraz ty kanałami.
bo, bo mnie y, zgubiłeś z tym pytaniem, ale jeśli chodzi o to zaufanie, to mówię, wchodzimy, po prostu nie doszukujemy.
No jesteśmy nie?
Co nam da, wiesz, takie mielenie, Boże, czy on coś zrobi, a czy on na pewno, a gdzie on jest, o Boże, on już się nie odezwie, co to da? Przecież to, że ty się martwisz i że ty się boisz, że on coś zrobi, nie powstrzyma go od tego, nigdy.
Ja myślę,
Nie, po prostu nie myśl o tym, wejdź w to, w co chcesz, wejdź w to, co czujesz. Ja jestem też zwolenniczką tego, żeby słuchać ciała, obserwować. Ciało zawsze nam mówi, jak coś się dzieje. My po prostu go nie słuchamy, ale wchodzić po prostu w, w ten związek z takim przekonaniem, że wszystko będzie super. I, bo, i być sobą. I tyle.
wiesz co, ja bym dodał do tego, tak właśnie słuchając ciebie, że warto jest, e, wydaje mi się, że to jest podstawa w ogóle, żeby wchodzić z poziomu miłości. Żeby wchodzić z poziomu miłości, a nie ego. Bo właśnie jak wejdziemy z poziomu ego, to wtedy będziemy się martwić, a co on zrobi, a jak, a co, prawda? Tak jak powiedziałaś, nie mamy na to wpływu w ogóle. No.
No nie ma.
A jeżeli będzie, będziemy wchodzili z poziomu miłości, to będzie nam na pewno łatwiej. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że warto jeszcze wspomnieć o tym, że im więcej miłości, tym mniej ego. I na odwrót, im więcej ego, ty, tym mniej miłości.
Dobra, nie podejmujemy <laughs> tematu ego, bo to też jest temat rzeka. Natomiast y, z poziomu miłości, kto nie wchodzi w związek z miłością? Przecież chyba już nie żyjemy w czasach, gdzie się aranżuje małżeństwo.
Asiu, ma, mam na myśli, mam na myśli taką, wiesz, tą miłość w sensie takiej dobroci, prawda, że jakby, te, tak jak powiedziałem, ego, prawda, że nie, że my, kurczę, gdzie on jest, to on robi, tylko jakby, żeby w dobrej wierze, żeby mieć to zaufanie też jakby, tak, to co powiedziałaś, nie zmienię tego, o to mi chodzi. Nie mówię o miłości uczucia, że a tak, to jest ta osoba, wizualnie mi się podoba, charakter mi się podoba.
O takiej, o takiej miłości mówimy.
Ale tutaj nie ma problemu z partnerem, to jest problem z tą osobą, która nie ma zaufania.
To my mamy mieć, to my mamy mieć tą miłość, nie? Do, do siebie.
Tak.
Nie?
No dobra, to idziemy do następnego.
To lecimy z koksem dalej, dokładnie. E, pytanie numer cztery. Jakie wady kobiet nie pozwalają na szczęśliwy związek? I tu będzie ciekawie. <laughs> Bo czy kobiety mają wady? <laughs> No mają, no mają, no mają. Dobra, słuchajcie, jak zwykle mówię ze swojej, ze swojej... Koniec, cut, cut.
Kobiety nie,
<laughs> Przepraszam, bo nie słyszałem.
kobiety nie mają żadnych.
Nie ma tylko, teraz będzie jakaś... Myślałem, że to jest jakiś...
Same zalety.
Sam...
Dobra. <laughs>
Okej, to żeby, żeby złamać tutaj to, co powiedzi- <laughs> powiedziałaś, mówię ze swojej perspektywy. Dla mnie podstawą jest tutaj tą, tą taką wadą największą, to jest niedojrzałość emocjonalna. Brak umiejętności komunikowania. Brak umiejętności komunikowania swoich potrzeb i, i też jeżeli coś jest nie tak. Bo um, często tak się zdarza, ty chyba nawet wspominałaś o tym, że jeżeli coś jest nie tak, to kobieta myśli, okej, niech on się domyśli, niech on się domyśli, on musi to wiedzieć, prawda? A on się nie domyśli, bo facet jest prosty, facetowi trzeba mówić drukowanymi literami, jeżeli będziemy czekali, jeżeli kobieta będzie czekała, aż facet się <clears throat> domyśli, to może to trwać w nieskończoność. Także ważne jest to, żeby właśnie komunikować, jeżeli coś jest nie tak, to komunikujemy, żeby, no bo coś się, coś się będzie działo, tak? Kobieta pewnie zapoda focha, nie? I dojdzie do jakiejś wymiany tutaj, nie? Czyli taka też dojrzałość, gotowość do, do tej dyskusji i usiąść po prostu, porozmawiać, słuchaj stary, to i to mi się nie podobało, jestem zła na ciebie, nie? Zobacz, jak teraz to mówię, to to jest takie proste i oczywiste, prawda? No, co jest w tym skomplikowanego? Nic, nie? A jednak też znasz to na pewno ze swojej praktyki jako coach relacji, gdzieś no, no spotykasz się z tym, że, że to nie do końca jest tak właśnie. Ja dokończę, jeszcze zaraz powiesz, e, czyli, czyli właśnie to, wady kobiet. Ja bym um, wymienił tutaj tą niedojrzałość emocjonalną, e, brak, e, no może też, ale to już jest ogólnie niedotrzymywanie słowa. E, no, dla mnie osobiście jest to na przykład brak umiejętności gotowania. To znaczy, żeby było jasne, żeby było jasne, ja bardzo chętnie gotuję i nie mam z tym najmniejszego problemu i e, każdy lubi coś innego, prawda? E, to nie jest tak, że kobieta musi umieć gotować, nie? E, ale no, czasy się zmieniają i no, widzimy, że kobiety czasami biorą się za męskie zajęcia. Jeżeli komuś się to podoba, no to super, nie? To, to może facet będzie prasował, a ona będzie zmieniała koła. Jeżeli się dogadują, nie ma sprawy, nie? Ale bo pytanie było, e, jakie wady kobiet nie pozwalają na, na szczęśliwy związek. E, dla mnie to było <laughs> to, to gotowanie, prawda, żebym tutaj nie ten, żeby, <laughs> żebym nie umarł z głodu. E, I no właśnie. Także podsumowując, niedojrzałość emocjonalna dla mnie to jest e, największa wada. Asia? Wady kobiet, no tak, a ty, ty już w sumie odpowiedziałaś, bo powiedziałaś.
Nie no, to, to wiesz, ja tutaj jako, jako feministka chciałam tutaj, <laughs> wiesz, zawalczyć o, o kobiety.
Nie ma. Lecimy dalej. E,
Nie, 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 dobra, już tak na poważnie. Wady, e, kurczę, no w ogóle to samo, samo pytanie, ja rozumiem, że to jest pytanie tam od obserwujących i tak dalej.
Mhm.
Jakie wady nie pozwalają tworzyć y, związku? Kurczę, to jest te, takie same, jak i, takie same jak i mężczyzny.
Ciężko mówić o sobie, nie?
To jest tak indywidualne, bo ty powiedziałeś przed chwilą wszystko to, co powiedziałeś, jest tylko i wyłącznie twoje subiektywne zdanie, twoja subiektywna y, opinia. Nie wypowiadam się, żeby była jasność, za całą.
Tak, to było dla mnie, to było subiektywne.
Mówisz to ze swojej perspektywy. Ja to powiem może z perspektywy takiej szerszej, jako y, też z perspektywy, z perspektywy klientek y, i również klientów, z którymi pracowałam, że czego mężczyźni nie lubią, czego nie są w stanie znieść, czego nie jest w stanie znieść ich ego, bo umówmy się, każdy z nas ma ego i nie da się ego pozbyć.
Mhm.
I ja wiem, że dzisiaj są modne te wszystkie, wiesz, duchowe takie wzloty, że zabić swoje ego i tak dalej. No nie, nie, nie zrobimy tego. Chociaż z całej, z całego serca oczywiście wierzę w duchowość, mam też swoją jakąś własną ścieżkę, natomiast nie zabijemy ego, ale możemy nad nim panować, tak? Czego mężczyźni nie lubią, to co, to, to, co ja wiem, to nie lubią takiego zrzędzenia, narzekania, takiego, wiesz, i nie, nie lubią, kiedy się im właśnie nie mówi wprost.
Tak. Mhm. Mhm.
Jak powiedziałeś, mężczyzna jest pros-, prosty. Ja też chcę tutaj zaznaczyć, że jeśli mówimy, że mężczyzna jest prosty, żeby nikt nie urażony, nie mówimy o prostactwie, tylko o prostym, logicznym.
Asia, ale, ale posłuchaj, nikt tak nawet przez sekundę nie pomyślał.
Ale ja wolę to zaznaczyć, bo z mężczyznami i z ich ego różnie jest, dlatego też wolę tutaj powiedzieć, mężczyzna lubi prosty komunikat, tak? Czyli idź, wbij mi gwoździa tam. No i on oczywiście powie ok, i tam za sześć miesięcy znowu mówisz, nie wbijesz mi, ale to już inna historia. <laughs> Do, do czego jeszcze tutaj chciałabym nawiązać? Ja zapisałam. No, mężczyzna też nigdy nie, zmie-, nie, nie zniesie raczej prawdy, nie? Takiej...
Czego nie zmieni, nie zniesie?
Mm, proszę?
Czego nie zniesie mężczyzna?
Pogardy.
Pogardy, a okej, pogardy.
Tak.
Mhm. Okej.
Mężczyzna też bardzo być doceniony.
Mhm.
Ale mówimy y, o takim mężczyźnie, który już, który już jest świadomy siebie, tak?
Mhm.
Bo są mężczyźni, który, któremu powiesz prosto i on się na ciebie obrazi, nie?
Mhm.
Że jak ty się chcesz pytać?
Mhm.
Na przykład. Nie, nie, nie mówimy, no wiesz, no nie wiem, czy mógłbyś na przykład zająć się dzieckiem, nie?
Jakiś przykład? Mhm.
I on jest w ogóle zszokowany, no jak to, ja mam się zająć dzieckiem? Wiesz, no tych przykładów można by podać tu dużo, ale nie chcemy jakby tego czasu poświęcać na, na rozkminianie tych, tych, tych przykładów. Także myślę, że jeżeli nie ma namiętności też w związku, w relacji,
Mhm. Ale to jest wada, tak? To jest wada.
nie, ja, ja, ja teraz chciałam tylko powiedzieć, że czego mężczyzna nie jest w stanie znieść, tak?
A okej. Kasiu, bo gdybyśmy, gdybyśmy mogli się trzymać, trzymać naszego, tutaj naszej agendy, bo chciałem z następnym pytaniem.
My... Mhm.
Dobrze? Chciałem tylko,
A to już zamknąć?
no chciałem, chciałem, chciałem z jeszcze jednym.
Okej, dobra.
I chyba, chyba że chcesz coś jeszcze dodać, bo, bo, bo trochę zeszliśmy z tematu.
Ale to, że to wady kobiety, nie wiem, ja bym tego nie ubrała w wady, ja bym to przekształciła na, co, na to, czego mężczyźni po prostu nie lubią w kobietach. I tak jakby tutaj wyraziłam to, to, to co myślę, nie?
Mhm. Ja bym, ja bym jeszcze tak, tak um, krótko o tym, co powiedziałaś, <clears throat> bo powiedziałem o tym, że e, kobieta, że nie komunikuje, że nie mówi od razu, o co chodzi, e, tylko obraża się na przykład, nie, że niech się sam domyśli, ale też, też fajnie powiedziałaś to, że <clears throat> e, mówisz do faceta i wbij tego gwoździa, nie? A on zrobi to za pół roku. A ja ci powiem, dlaczego tak jest, moim skromnym zdaniem. Mianowicie dlatego, że facet, on jest taki, wiesz, jak facet coś zaplanuje, to on po prostu koncentruje się w pełni na tym i on to już robi. I teraz pytanie właśnie, kiedy to, kiedy to powie-, oczywiście mamy różne przypadki, ale kiedy i jak zostało to powiedziane, bo jeżeli on jest skoncentrowany na swoim celu, a ty przychodzisz i mówisz mu o tym gwoździu, gdzie on jest, wiesz, tutaj zero-jedynkowy, patrzy tylko, że on coś tam robi, rozumiesz? To wtedy może mieć z tym problem.
Nie. Nie.
I jak, e,
Na temat będziemy rozmawiać.
tak, to można by było dyskutować do, do, do bólu na ten temat, ale generalnie to, żeby mówić prosto do faceta i żeby mówić jedną rzecz, a nie, bo niektóre kobiety mają tendencję do tego, że mówią bardzo dużo, bardzo mówią naraz i facetowi ciężko się w tym odnaleźć, nie? Tak jak powiedziałaś, mówić, mówić jedną rzecz głośno i wyraźnie.
Dobra. Poczekaj, bo pogoniłeś mnie, żebym ucięła swoją wypowiedź, a ja tutaj w takim razie, jeżeli ty zabrałeś głos, to ja też zabiorę głos, bo Ja nie jestem z partnerem po to, żeby go niańczyć. Jeżeli ja potrzebuję, żeby mi wbił gwóźdź, to on ten gwóźdź ma mi wbić, ponieważ ja też dbam o to, żeby on był nakarmiony, czysty i tak dalej. Te rzeczy robię, które przyjęłam na siebie. Tak?
Mhm. Mhm.
Żeby ten, bo, bo to zaraz będziemy tutaj, wiesz, po grząskim gruncie się poruszać.
Mhm.
Także przejdźmy do następnego pytania, ok?
Dobrze, w takim razie przechodzimy do następnego pytania. To będzie już dzisiaj ostatnie pytanie. Którą mam godzinę, powiedz mi proszę.
czterdzieści osiem, spokojnie.
Zamknę tylko okno, bo burza tutaj za oknem zbliża się dużymi krokami. Wow. E, Grzmi i błyska się. To chyba ze względu na ten grząski grunt, o który wspomniałeś, o którym wspomniałeś przed chwilą. <laughs> Pewnie tak, pogoda tutaj reaguje na to. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj już ostatnie pytanie, pytanie numer pięć. Czy złe doświadczenia jednej ze stron mogą być odbiciem w braku komunikacji w związku? Słuchajcie, pierwsza rzecz, która przychodzi mi tutaj na myśl, to jest to, że często wchodzimy w związki z nieprzepracowanym poprzednim związkiem. Ja myślę, że to jest generalnie jedna z najgorszych rzeczy, która, która może się, no są gorsze oczywiście, ale jest to bardzo niefajne, jeżeli wchodzimy w kolejny związek e, jako tak zwany plasterek, żeby, żeby po prostu, nie wiem, w ten sposób odwrócić uwagę od swoich emocji. Tak mi się wydaje, że właśnie taki będzie powód. E, Także myślę, że takie złe doświadczenia, żeby odpowiedzieć na pytanie, mają bardzo duże znaczenie dla związku, bo jeżeli taka osoba nie przepracowała tych, tego poprzedniego związku, to na pewno odbije się to czkawką i prędzej czy później to gdzieś wróci, bo ta osoba rozstała się wcześniej też z jakiegoś powodu. Powinniśmy pamiętać o tym, że ludzie, których spotykamy i sytuacje są naszym lustrem, a związek jest największym lustrem, jaki, jakikolwiek istnieje, bo tam dotykamy naszych najgłębszych emocji. Także wykorzystujmy też nasze związki jako lustro i wyciągajmy z tego wnioski. Jeżeli nas coś tam triggeruje, to zastanówmy się dlaczego. Czy to jest to, co widzimy w partnerze, żeby po prostu dało nam to, nie wiem, spowodowało jakiś moment refleksji w nas, a co jest nie tak, dlaczego nas to gdzieś tam, nie wiem, denerwuje, jest dla nas jakieś takie, no, no niefajne. Tak? Także złe doświadczenia. Aha, jeszcze jedno. Znowu i znowu wrócimy do tematu, bo, bo powiedziałem o tym, że osoby z nieprzepracowanymi relacjami, żeby, no nie wiem na tyle, na ile można rozpoznać, chociaż nie jest to łatwe, E, zanim wejdziemy w ten związek, zanim zacznie działać chemia, zanim się zakochamy i ciężko nam będzie z tego wyjść, no żeby tak, no jeżeli można to rozpoznać, żebyśmy potrafili rozpoznać właśnie to, czy ta osoba ma przepracowaną tą przeszłość. Nie, nie wiem, czy to można rozpoznać, czy nie, żeby nie pakować się po prostu w takie jakieś relacje. Asiu?
Jeszcze raz do pytania, bo się zgubiłam.
Czy złe doświadczenia jednej strony mogą być odbiciem w braku komunikacji w związku?
Okej. Po pierwsze, jest w ogóle nieuczciwym wchodzenie w kolejną relację, nie załatwiając swoich spraw, tak? Czyli jakby osoba, która nie, nie, nie pracowała nad tym, żeby zrobić porządek po nieudanej relacji, jest na początku nieuczciwa, ponieważ wnosi jakiś bagaż do nowej relacji.
Mhm.
Nie wiem, czego oczekując tak naprawdę, zaklejenia właśnie tam dziur, to jest uczciwe i uważam, że, że to już podważa zaufanie, tak?
Mhm. Mhm.
Także osoba, która wchodzi w relację z jakimiś deficytami, plus osoba, która jakby ma czystą kartę i ona teraz ma się zastanawiać, jak naprawić błędy, które ktoś inny zrobił, jak naprawić e, tego człowieka, no to jest tak, ona nie ma obowiązku.
Mhm. Mhm.
Zresztą no, wrócimy znowu do, do podstaw, tak? Osoba, która jest świadoma siebie, ma swoje, ma swój, nie wiem, mocny kręgosłup moralny, ma swoje priorytety, wartości, jest i, i stoi na straży tego wszystkiego. Ona nie wejdzie z osobą w związek, bo ona czuje na początku, że to jest osoba tak naprawdę wycofująca się, ona będzie wchodzić, wychodzić, bo, bo została zraniona. Zresztą jeżeli w ogóle, to, to też do was dziewczyny <laughs> głównie mówię, kobiety, jeżeli spotykacie kogoś, mężczyznę i, i słyszycie w tej początkowej fazie, że on w ogóle jest taki zraniony i skrzywdzony i, i że w ogóle jego była jest potworem i tak dalej, no to trzeba się zastanowić, ty kiedyś też możesz być byłą, prawda? To coś, coś tutaj jest nie tak. Ja naprawdę bardzo szanuję mężczyzn, którzy, nie wiem, się rozwiedli, rozstali, ale wciąż potrafią dobrze mówić o swojej kobiecie, byłej kobiecie, czy o matce swoich dzieci, z którą niejednokrotnie przeżyli bardzo, bardzo dużo czasu i tam były też piękne chwile, tak? Więc e, Osoba, z którą wchodzisz w relację, ma prawo do tego, żeby dostać ciebie w całości, zdrowego, stabilnego, gotowego na to, by budować coś jeszcze większego, a nie żeby być twoją poduszką, tak, czy trzymać cię i po prostu tutaj y, y, gładzić, głaskać, bo ktoś cię skrzywdził. To nie jest mój czy twój obowiązek, żeby, żeby kogoś ratować.
Ale powiedziałaś też fajną rzecz właśnie, że na początku właśnie, jeżeli słyszymy, że ta druga osoba użala się, tak, i mówi, ta była, czy tam no, w drugą stronę były, był taki, siaki, owaki, źle się wyraża, to też dla nas powinna być <clears throat> to wskazówka, bo chodzi też o to, żeby jakby ostrzec y, ludzi przed tym, żeby nie pakowali się w takie właśnie, w takie sytuacje, no.
Rozmawiam z dorosłymi, myślę, że, że ludzie są bardziej świadomi niż, niż im się nawet wydaje. Ludzie strasznie, kurczę, to, to, to jest takie trochę smutne, bo, bo bardzo ludzi wątpi w siebie, tak? W swoje jakby y, kompetencje w ogóle do życia, nie? To takie duże słowo, ale kurczę, my mamy w sobie naprawdę tak, taki ogrom zasobów i narzędzi do tego, żeby, żeby żyć naprawdę fajnym, dobrym, spełnionym życiem. I takim moim wielkim życzeniem jest właśnie, żeby, żeby każdy po prostu czerpał z tego życia, ile się da, takich rzeczy, o których marzy, o których,
Hmm.
których pragnie i wie, żeby, żeby nic go nie powstrzymywało przed tym.
Pytanie, jak to zrobić? Na pewno jakaś duża świadomość samego siebie, ale też może przypominanie sobie o tym, co tak naprawdę jest dla nas ważne w życiu, prawda?
Mindset. Po prostu zmiana myślenia o sobie najpierw.
Ym, No, ale teraz praktycznie jak to zrobić, nie? Bo, bo łatwo powiedzieć, wiesz, często tak jest, nie? Że <clears throat> łatwo powiedzieć, <clears throat> y,
Zapraszam do współpracy. <laughs>
no właśnie, słuchajcie, także jeżeli ktoś ma, ktoś chciałby sobie na ten temat porozmawiać, zapra- zapraszamy do Asi. Asia jest coachem relacji. Zapraszam również do mnie. Możecie, możecie sobie wybrać.
Tak, ja jeszcze Jeszcze bym chciała tylko, jeśli mogę, szybciutko dodać, że jeżeli, bo dzisiaj już nie zdążymy, ale jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, możecie napisać czy do Tomka, czy do mnie, mój profil tam pewnie się wyświetla, Świadoma od nowa, zapraszam, bo ja też często poruszam różne tematy na swoim, na swoim, Boże, na swoim koncie tam na, na Instagramie, tak, czy na TikToku mam też konto, czy ewentualnie jest odnośnik do mojej strony w w w, także zapraszam do, do kontaktu.
Jest.
I ja czekam na te pytania, bo ja po prostu na razie to, yy, znaczy no mam cały czas tych pomysłów o, o, ogrom, ale nie chcę się powtarzać i jestem taka głodna nowych jakichś tematów, także bardzo Was proszę <laughs> o te tematy.
Bardzo, bardzo zapraszam do Asi, zapraszam, zapraszam do mnie, słuchajcie, macie okazję dowiedzieć się czegoś więcej, a jeżeli macie już tą wiedzę, to warto ją skonfrontować z tym, co, co mówi Asia, co mówię ja.
I tej wiedzy nigdy, nigdy za mało. Najwyżej uznacie, że jest, ta prawda jest dla was inna. Słuchajcie, bardzo dziękuję, Asiu, bardzo dziękuję za tak tutaj wiele esencji, za tak dużo wiedzy, którą, którą tutaj się wymieniliśmy. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jakiś live, bo nie udało nam się odpowiedzieć na wszystkie pytania. I wybrałem osiem pytań do naszego live'a. Udało nam się omówić pięć i tak nasz czas tutaj gonił. Także jeżeli, jeżeli będzie, będą ku temu okoliczności, bardzo chętnie. Słuchajcie, bardzo dziękuję. Życzę miłego wieczoru. Asiu, bardzo Ci dziękuję i w takim razie do usłyszenia i do zobaczenia.
Ja również, ja również bardzo dziękuję i Tobie, Tomku, no i mam nadzieję do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję, pozdrawiam. Na razie.